Bo już w Eldenie byś miał 40 FPS-ów. A czy tutaj... Wydaje mi się, że teraz już jest na tyle dobrze zoptymalizowany Elden Ring, że dałoby się to zrobić, siemano. W sensie obniżyć ustawienie na tyle, żeby wyszło. Na początku było tragedia. Ale teraz powinno być git. O nie, tu będą jaszczurki. Masz 6-letni komp? A czy gry FromSoftu generalnie mają zazwyczaj bardzo niskie wymagania? Jaką masz grafę mi powiedz? Bo to w sumie jest najważniejsze. Nie, nie idę po ten item, bo tu zaraz coś się złego stanie. Fuck that. Okej, są jaszczury. Fuck off, ja stąd idę. GTX 1050. O Jezu. Wydaje mi się, że na 1050 by Elden Ring. Fuck, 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 fuck. O nie, czy ja skoczyłem właśnie w przepaść? Na 1050 16 giga RAMu spokojnie wystarczy. Ale na 1050 wydaje mi się, że ten. Że jeszcze by poszło. Jest taka stronka, to nie tutaj. Jest taka stronka Will I run it? Czy jakoś tak? Can you run it? I generalnie tu sobie możesz sprawdzić, czy twój komp plus minus spełnia wymagania. Nie jest to idealnie zrobione oczywiście, ale tu się chyba pobiera się jakiś taki teges, taką minimum 1060 jest napisane. Ale kurde, jakby to... Wydaje mi się, żeby poszło. Ale też, no mówię, nie chcę, żebyś przypadkiem pieniądze wtopił, więc wolę ci tak nie mówić, że na bank pójdzie, ale wydaje mi się, że powinno pójść. Dobra, co ja otworzyłem? Jakiś skrót, którego nie pamiętam, który to był. Byłem już w rurach. Czekaj, jestem w kombacie? Nie jestem. Pójdźmy kupić tą pieprzoną latarnię. Ja nie lubię, jak jest ciemno. Na YouTubie patrzyłeś, to niby ludzie grają w 30-45 FPS. Tobie na 1050 Ti szło? Z prehistorycznym procesorem? No widzisz. Ja mówię, ja nie chcę mówić, że na pewno pójdzie, ale wydaje mi się, żeby poszło. 1600. Powinno wystarczyć? To chyba półtora klocka kosztuje? Czy coś koło tego? 1800, okej, blisko. To jeszcze jedną taką. Były stuttery, ale dało się grać. A czy stuttery chyba wszyscy mieli na początku na PC-cie? To może być też kwestia tego, nie? Ja też miałem stuttery, mimo tego, że miałem 3080. Dobrze, i ja chcę latarnię ustawić sobie. Nie tutaj, fuck. Na tym przycisku. Tak? Ja tak zawsze gram? Tak. O, dobra, teraz to możemy iść na koniec świata i jeszcze dalej. Boczna komnata. Crashy nie było, do tego on release. No, ja też nie miałem w sumie za dużo crashy. Chyba miałem jednego crasha w Elden Ringu przez całe życie, chciałem powiedzieć. A robić postać na DLC wyjdzie, czy główną na NG plus 15? Nie wiem. <laughs> Znaczy ja nie jestem fanem NG zazwyczaj, NG plusów. Ja zamiast NG plus wolę sobie zrobić nową postać i nowy build, bo to jest dla mnie ciekawsze zazwyczaj.
Bo mi się konkretny build zawsze zaczyna nudzić w momencie, kiedy przejdę grę i tak teraz bym zagrał czymś nowym, wiadomo, można zrobić respeka i tak dalej, ale coś jest w tym, że ja zawsze lubiłem świeże starty w grach, w jakie grałem. Więc tak jak są na przykład sezony w niektórych grach, tak? Diablo czy Path of Exile i tak dalej. Ja to zawsze lubiłem, bo świeży start jest zawsze na nowo i to jest takie fajne, od zera do bohatera. W Eldenie reset statystyki jest spoko, jest, no. Ja znowu jestem tutaj. Ja tu nie chciałem być znowu. Chciałbyś, żeby nie było capów w NG, żeby się skalowało w nieskończoność? To by było ciekawe. Tylko pewnie w końcu by się... No, musi być jakiś cap zawsze. Bo tutaj wchodzą już ograniczenia liczbowe i technologiczne. Dobra, ja gdzieś tam na dole umarłem? Serio? Ja tam byłem? <gasps> Tak. O, ale ja ciągle nie jestem w tym miejscu, w którym chciałem być. To jest najgorsze. I nie pamiętam, jak tam dojść. Wszystko ci one-shotowało. <laughs> No. Znaczy teoretycznie można wszystko zmodować zawsze, nie? O, tu jest jeszcze przejście, okej. Myślałem, że tu nie ma przejścia. O, ja pierdolę. Wypierdalaj. O nie, tam jest jeszcze jedna. A i tu jest ślepa uliczka w ogóle. Cudownie. Fucking hell. Chyba muszę je wyciągać. Nie mogę ich skipować, bo one mnie dogonią zawsze i zażygają na śmierć. Niewielkie zmiany do NG9. Ja słyszałem, że tylko do plus 7 też. Że generalnie chyba w każdych Soulsach do siódemki się zwiększa poziom, a później jest już to samo. Dobra, do tego się będę skradać. No nie, musiałeś się odwrócić. No nie! Chuju! Ah. Ja pierdolę. I co, tu jest coś, cokolwiek? To jest już ta rura, gdzie ja chciałem wyjść? To wciąż nie jest to. Ten już się obudził. Zajebiście. Zobaczył mnie. Kurwił się. No przestań szczylać! Okej. Nie spodziewałem się aż takiego zasięgu. Pi! Pi! Przypomniało ci się tak. Bawię się Kapitan Amerykę. Field only. Chciałem ten item wziąć, niepotrzebnie. Powinienem biec po prostu do drabiny. Ech. Wygooglałbym na szybko w YouTubie, jak dojść do tego pieprzonego moga, ale nie chcę. Chcę sam tam dotrzeć. Czekaj, ja otworzyłem którą bramę? Tą? Ale nie, bo tu przyjdę... Najgorsze jest to, że coś mi świta. Ja pamiętam, że muszę być tam na górze i wskoczyć do rury, do środka.
O, tutaj ten typ przyjdzie. Tam nie przeskoczę, nie ma chuja. Jakoś tam się dostać można, ale nie pamiętam, którędy. Którędyk. Jak byłem mały, to miałem kumpla, który zawsze mówił którędyk. Robię sobie pokuran. Skończę, zanim skończysz stream. Dobra, czyli wróciliśmy do... Yo. Teraz to otworzę. To przejście. To możemy tędy się skrócić. Aha, bo to jest... Okej, dobrze. Chyba tędy szedłem właśnie, tak? Najgorsze jest to, że ja tak się rozpraszam zazwyczaj, jak gram, że pójdę w jakieś miejsce, zrobię 3 zakręty i później nie pamiętam, gdzie ja zakręciłem. Tu się niżej nie da, prawda? Nie. Szkoda, że na PS4 ma Discorda. Nie wiem. Czekaj, lampa, halo. I tak, poszedłem tędy, tak? To były te pieprzone dwie jaszczurki. Czy ta z prawej się już zagrowała? Zagrowała, oczywiście, że tak. Ech, chodź, chodź, chodź. Czy coś mnie goni? Czy ty mnie naprawdę gonisz jeszcze? Nie, to jest kwiat. Myślałem, że mnie goblin goni. No goni mnie. Słyszę, że on tam jest. Gdzieś. Przestań, nie... Do spania powiedziałem. O. Odwróciła się. O, wypierdalaj z domu Bożego. Głupia cipo. O fuck. Jeszcze ty. Nie żygaj. Dobrze. Cudowne. I ostatni jeb. Będzie po nowym roku. Znaczy mi tam nigdy Discord nie był potrzebny zazwyczaj. Nie na PS4 w sumie. Ale wiem, że ten. A to może na PS5 jest. Bo chciałem powiedzieć, że mój kolega chyba ma jakiś na Discordzie czasem, że gra w God of War Ragnarok na przykład, który jest tylko na PS5. Więc, ale on ma chyba PS5 właśnie. Znaczy na PlayStation, nie na PS5. Dobra, typie. Yo. Zakręcimy się wokół niego, żeby zagrować i spierdalam. Nie chcę tych itemów. Ała. Ała, zaraz spadnę z drabiny. Jak tylko spadnie mi do zera stamina, to spadam z drabiny. Okej. JD, jest dobrze. Jesteśmy po drugiej stronie rury. Dobrze, cudownie. Otwórzmy to. Czy to jest skrót? To jest skrót, prawda? Imagine Summon Basilisk. Ojej, ej, fajnie by było jakby ten. Jakby był Ash of War Bazyliszka i przywołujesz go na bossie i on one-shotuje bossa, bo się boss zaraził hifem. Znaczy tym, czymś. Aha, bo na razie może tylko konto połączyć i wyświetla, co grasz, okej. Okej, i tu jesteśmy już w dobrym miejscu. To już trochę bardziej kojarzę. Fuck. Uderz mnie. Albo spadnij, kurwa, i się zabij. To mnie tu goni. I tu się wchodzi... Uderz mnie. Fuck. Nie ty. To ma chory damage. Jak na takie małe pieprzone gówna. Chochliki. To ma naprawdę chory damage. Okej.
Zasięg. No nie, nie firebombami. Podejdź. Dobra. Z jednym będzie trochę łatwiej. Musiałeś spaść? Już myślałem, że nie wejdzie, bo jestem... Dobra, niech wypierdala. Chciałbym summon bossy i uncap NG. Znaczy, wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy, o których tutaj mówisz, to dałoby się rozwiązać modami. Tak mi się wydaje. Dobra, już myślałem, że nie doskoczę. Dobra. Teraz tak. Mogę iść tam, skoczyć. La la la, ale... Czy to nie ma gdzieś tutaj wejścia do tej rury, o której ja mówiłem? Bo tam już byłem, tam jest z tamtej strony, to jest tutaj, to jest tutaj Teges. Walczysz z Fortisaxem po twojej stronie i epicko pokonuje cię Godfrey w wulkanie. Znaczy, wiem, że niektórzy ludzie na YouTubie jak sobie wpiszecie boss versus boss, to ludzie sobie właśnie tak modują w ten sposób, że dają dwa bossy na arenę, te bossy są do siebie negatywnie nastawione i zaczynają się napieprzać. Takie areny bossowe sobie robią i to jest całkiem ciekawe do pooglądania, imo. Dobra, wejdziemy tutaj. Myślałem, że wiem, gdzie jestem, a teraz jednak straciłem trochę rachubę. Padniesz? Nie. Gra, która ma świat całego lore Soulsów, o fuck. To by było dojebane. To jest ta rura. Oj! Nie chciałem spaść. To jest ta rura. To jest ta rura, dobra. To już wiem, że jestem na dobrym torze. Tylko to jest to miejsce, gdzie ja błądziłem kiedyś, pamiętam, jak byłem tu pierwszy raz przez godzinę chyba. Czy ja mam coś takiego? Co ja słyszę? Szczury pewnie jakieś. Czy ja... O, mam. Mam pryzmaty. Dobra. Będziemy sobie pryzmatami... Ja tak robiłem na moim pierwszym runie. Pryzmatami będę sobie oznaczać drogi, w których już byłem i nic nie znalazłem. Dobrze byłoby się nie wpierdolić w żadne dziury. O fuck, duży szczur. No. Wszedł Bleed, wszedł Frost. Mieliśmy pokaz tego, dlaczego Bleed i Frost jednocześnie na jednej broni są dobre. Kochasz epickość Fortisaxa i Gaela. Ja też lubię epickość Fortisaxa, ale <clears throat> wydaje mi się, że jest za słaby. Jak na moment gry, w którym do niego docieramy. Ze smoków w Elden Ringu ja najbardziej lubię z kolei Placidusaxa. Placidusax jest tak epicki, że och, kocham tę walkę. Nie mam pojęcia, gdzie idę. Mam wrażenie, że każdy zakręt w tej pieprzonej rurze jest identyczny. Okej, żuczek z maną. Nobody cares. Przed tobą marność. Tylko tak, jak są takie drogi, to zawsze mam takie pytanie. To jest tak ustawione, tak? Tylko pytanie, czy gościu przyszedł stąd i tu ustawił, więc tu przede mną jest marność, czy właśnie stąd przyszedł i był twarzą w tą stronę Jak postawił wiadomość i czy chodzi, że marność jest tu i tu. No kurwa, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jest kurwa marność, typie, gdzie jest marność? Dlatego jak ten, ochujelał. Jak są te wiadomości, jak się stawia, to czasem gdzieś tutaj jest... W szablonach? Nie. Przełącz format. O, można z gestem postawić. Więc warto zrobić na przykład ze wskazaniem przed siebie i że jak mówię, że tu jest marność, to żeby emotka ducha pokazała, w którą stronę jest ta jebana marność. Fortisek słaby, ale wchodzisz i tam pieruny, chmury i lasery. Tak, to prawda. Chury. Chmury, chmury. To prawda. Znaczy jest ładna ta walka, te jego pioruny są zajebiste. Ale poza tym jest za słaby. Powinni go albo zbufować, albo jakimś cudem zrobić, że można do niego dojść wcześniej, bo tak naprawdę zanim do niego dojdziesz, to masz dużo trudniejsze bossy do zabicia. I to jest trochę głupie. O, 4 siódemki, to się przyda. No to na pewno nie tu. To na pewno nie tu, więc to jest ślepa uliczka. Więc tak, ja sobie użyję kamyczka, pyk, postaw tu kamyczek. I ja sobie oznaczałem tak, że jeśli tu w danym korytarzu jest kamyczek, to znaczy, że już tu byłem i tam mnie nic nie czeka. I zrobimy to samo teraz. Tu mnie też nic nie czeka, dobra, czyli cały ten korytarz jest tak naprawdę pusty. I nie ma tu sensu iść. Ile jeszcze tych tuneli? <laughs> No to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie! Tę stronę, przed tobą przedmiot, ale ślepy zaułek, okej. Ja tu już byłem, tak? Poszedłem w lewo, poszedłem znowu w lewo, albo w prawo. Ugh. <laughs> Nie, tu jest ślepy zaułek na pewno, już widzę na końcu, tak? Tu jest też ślepo, okej. Glitcha robisz? Jak tu robisz glitcha? Kurde, ja patrzę teraz na czat znowu i znowu zapominam, skąd przyszedłem, a gdzie jeszcze nie byłem. Przed tobą marność, dobrze. Tę stronę marność. Żuczek. O, tu nie byłem jeszcze, bo jest item. Okej. Koło żuczka przejdziemy, bo nikomu nic złego nie zrobił. Coś umarło za mną. Aha, chyba próbuje mnie mobek zabić z góry. Kowalski 8, okej, to też się przyda na pewno. I tak, tu jest ślepy, tu jest ślepy, tu jest ślepy. Wychodzimy z powrotem. Teraz skąd ja przyszedłem? No nie stąd na pewno. <laughs> Mam większą powierzchnię od Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Oj, reklama się zaczęła. Dobra, tutaj. Tego żuczka mijałem, prawda? Tak, ja chyba przyszedłem z góry i skręciłem tu w lewo, więc wyjdźmy całkowicie stąd w ogóle. Nienawidzę tego miejsca. Wyjdźmy całkowicie stąd, dobra. I tak, tu położę kuleczkę, cyk. Tam nic nie ma. Pójdźmy w tę stronę. Tu jest szczur, martwy, czyli już tu byłem. Co to znaczy? Nie wiem. Nie wiem, czy stąd przyszedłem, czy tędy przechodziłem. Pójdźmy tędy. <laughs> Okej. Przeskoczyłem, zauważyłem w porę. Backroomsy. Okej, tu nie ma nic. Teraz nie przeskoczyłem. Fuck off!
A piątka, okej. To tak niekoniecznie. Teraz chyba szóstek potrzebuję, żeby tą tarczę wzmacniać, nie? O! Czy ja tu kiedykolwiek, kurwa... Tak, to jest to miejsce, dobrze! Szybko, bierzemy to i spierdalamy. Nie chcę się z nimi bić. Na dół, na dół, na dół, na dół. Take me home. Udało się. Dobry wieczór anonimowy, siemanko. Chyba się wyjebał na sam dół. Dobra, nareszcie, Boże. Ah, witaj zmatowieńcu. Ładne, ładne przywitanie. Dobra. Czyli tak, ustawmy teraz wszystko, co ja potrzebuję. To będzie dobre. To będzie dobre, to będzie dobre. Ataki ładowane. Ataki ładowane. Czy on w tej formie, że tak powiem, bossa, którego będziemy bić teraz, on nie używa żadnych tych krwi na ziemi, prawda? On jest takim łatwiejszym mogiem, który jest rozgrzewką przed prawdziwym. Weźmy to. No, nie, tak, tak. Dobra, zróbmy tak. Do tego znalazłem gdzieś kajdany Moga, więc możemy go jeszcze skajdanić troszeczkę i zobaczymy, czy cokolwiek mi to da. Co w tym tygodniu? Codzienne streamy? Tak jest! Codziennie, every fucking day. Codziennie od poniedziałku do piątku. A czy sobota, niedziela? Nie. Znaczy, ja wiem, że teoretycznie planów na Sylwestra nie mam. Moje plany to jest... Z chłopakami się umówiłem, że będziemy siedzieć na Discordzie cały wieczór i grać po prostu i pić alkohol. I wątpię, że to będzie dobry... A czy to byłby dobry <laughs> content na streama pewnie? Paru najebanych kolesi grających w gry. Tylko boję się, że tam po prostu mogą lecieć takie żarty, że to będzie not safe for Twitch i dostałbym bana po prostu. Więc no. Więc no. Poniedziałek, piątek normalne streamy, a na weekend imprezujemy. Dobra. Pyk. Kajdany Moga. Nie trafiłem. Musimy go napierdalać jak najwięcej, żeby zobaczyć, po ilu atakach, ała, on dostanie w ogóle... A, czyli ma tę krew na ziemi. O Jezu, w złym momencie dostał staggera, bo ja muszę się leczyć teraz. Ławka. Zablokowałem się na ławce. Nie trafiło, co? Uuu! Wyciągając to mi zajebał. O fuck. O fuck. Dobra.
W tym roku pierwszy raz nie w piwnicy, jupi! <laughs> Ja właśnie w zeszłym roku chyba... A nie, w zeszłym roku byłem u kumpla. Dawno nie miałem tak, że spędzałem w domu Sylwestra. Ja teraz w sumie nawet mi się nie chce nigdzie iść na żadne imprezy. Dobra, co tu poszło nie tak? Oprócz tego, że no nie rolowałem praktycznie w ogóle i greedowałem te wszystkie ataki. Chyba to po prostu, że to było greedy. I weźmy sobie jednak ładowane ataki. Bo jak on jest zestunowany kajdanami, to ja mu mogę spokojnie wyjebać z naładowanych ataków. O nie. Najgorszy moment na picie. Najgorszy moment na picie. Imprezą tego nie nazwał, taka popijawa 5-6 osób. Znaczy dla mnie to jest już impreza. Bo ja na takie prawdziwe imprezy nie chodzę. Jak słyszę, że ludzie idą tańczyć na Sylwestra, to miałem takie nie. 5-6 osób to już jest impreza. Ja ogólnie nie lubię miejsc, gdzie jest za dużo ludzi, więc może to też dlatego. Bardziej się... Pół ludzie, dokładnie. Ja się bardziej swobodnie czuję w grupce właśnie paru osób, które dobrze znam, niż przy setce osób, w których nie znam nikogo i nie chcę poznawać. Greedy. Dostał stuna i dostałem prysznicem. Czy tylko ty masz lagi? Teoretycznie powinno działać to wszystko u mnie dobrze. Na początku były lagi, bo <laughs> miałem Battle.neta włączonego, ale potem już żadnych klatek nie straciłem. Ja nie lubię ludzi, jedyną osobę, jaką lubię, to mój pies. Ja podobny, tylko że nie mam psa nawet. <laughs> Czekaj, co tu mogę zmienić? Chyba nic. Chyba nic. Znaczy, wydaje mi się, że muszę być trochę bardziej agresywny z moimi ciężkimi atakami, czy ładowanymi, bo one dużo więcej staggera biją. I chyba muszę polegać na tym staggerze dość mocno. Bo jeśli ja daję mu dużo czasu na bieganie i samemu odbiegam, żeby się podleczyć, to dużo czasu marnuję. A co, będzie prysznic na początek? Nie. Będzie. Okej, nie zdążył. Więc jeb. I drugi atak taki. Tylko to jest mocno RNG niestety. Teraz nawet nie weszło. Nienawidzę tego kurwia. <laughs> Nienawidzę go. Musisz więcej trafiać, no właśnie. I to jest ten problem, że zasięg tarczy jest mega niski. Ja muszę być dosłownie w nim, żeby go zaatakować. Do tego tarcza, wielka tarcza, jest bardzo wolna, więc każdy atak tak naprawdę, który ja czy trafię, czy nie trafię, moja postać przez 5 minut wstaje z ziemi i się dopiero podnosi, nie?
Kancer. On się nie leczy, prawda? W ogóle. Ja po prostu tak mało damage'u dodałem póki co. Nice. Nice. Jak się wykupi timeout, to czy można timeoutować? To ja daję ręką, więc powiesz mi, kogo mam timeoutować i dam timeout, no. <laughs> Będziemy mogli się... Mogli, tak, mogli. Dobry wieczór, Józef, siemanko. Nie wiem, co z nim zrobić, to jest najgorsze. Bo mi daje bardzo mało okienek na ataki. Ja muszę za każdym razem, jak wysika się tym kurde gównem, to odejść. Może... Ja jestem bardzo niecierpliwy, to chyba każdy wie. Więc walki, które wymagają tego, że... Przestań. Że ja muszę odchodzić co chwilę, to są walki, których ja nie lubię. Czy można mnie timeoutować? Można, ale ja nic nie piszę na czacie. Więc no. <laughs> Nie wiem, czy coś ci to da. Musimy sprawdzić, czy ja na pewno potrzebuję tych wszystkich amuletów, które mam na sobie. Jest jakiś sposób, aby mu więcej bić? No właśnie, musimy zobaczyć amulety, tak mi się wydaje. Chyba tylko jak bleed siądzie. Walka z nim jest przejebana. Na taką przedłużającą się walkę nie lepsza byłaby ta tarcza na HP regen, bo on ma immune na statusy i bleeda i tak nie będzie. On nie jest immune na bleeda i statusy. Nie wydaje mi się, poczekaj. No sprawdzimy, ale... Na pewno ten normalny Mohg. Elden Ring. Ten normalny Mohg nie jest. To jest Lord of Blood, a ja chcę tego drugiego. Gdzieś tu jest ten drugi? Czekaj, piszę tutaj. Mohg. Omen. O. Rzeczywiście, czyli ten jest odporny. O fuck. Okej. No to trochę rzeczywiście komplikuje sprawę. Bo on jest jako duch, tak? Fucking hell. Ja ciągle myślałem, że on jest tak jak zwykły Mohg. Jak Władca Krwi, bo Władca Krwi no, jest bardzo podatny z kolei na bleedy. A dziwiłem się, czemu temu bleedy nie wchodzą. Okej. Okej. Zmiana builda? Nie no, builda nie zmienimy. Święty popiół? Nie, nie ma sensu świętego popiołu. Najlepiej byłoby zwykłą tarczą, rzeczywiście tą, to zrobić. Tylko, że musimy ją wzmocnić. Bo tą teoretycznie możemy ściągnąć z powrotem na normalny popiół wojny. Standardowy, ciężki, chyba z ciężkiego jest więcej damage'u. Tu jest niecałe 300, tu jest 350 ponad, tu jest jakieś 340. O, Minimum jakieś plus 18 trzeba będzie. Może. Tak, ta tarcza w tym momencie ma i tak mniej damage'u, ale jest też na niższym upgrade'zie. Bo tą tarczę możemy spokojnie zrobić na plus 9. Tak naprawdę. Albo tą tarczę, ta ma bazowego już bardzo dużo. Okej, spróbujmy w takim razie teraz, będę więcej damage'u robić. Pewnie... Czyli tak, ten amulet nic nie robi, bo on daje damage w momencie, kiedy coś krwawi. A to też... Ja też się liczę, jak krwawię. Fucking hell. Spróbuj gry. <laughs> No nie no, o to chodzi właśnie, że ja to mam zrobić tymi. Mam to zrobić tarczami. Dobra, teraz będę miał bleeda, ale już bez lodu, bo tam on miał 40% odporności na... Nie, to nie miał być atak. To nie miał być atak. Dobra, fuck that. Pójdźmy wzmocnić sobie jakąś tarczę. Tylko jaką? Ja jeszcze nie znalazłem kamienia siódemki, nie? Ponurego. Where did I? 1, 2, 3, 4. Jest 7. Okej. Znaczy tak. Teoretycznie 1, 2, 3, 4. Jakbym znalazł piątkę, dziewiątkę też możemy bardzo łatwo znaleźć. Piątkę i dziewiątkę. To wtedy możemy zrobić sobie tą tarczę na wyższy poziom. Ona ma duży, naprawdę duży bazowy damage. I nią byłoby chyba najlepiej zabić tego bossa konkretnego. A więc piątka. Gdzie znajdę piątkę? Teoretycznie wiem, gdzie jest piątka i chyba wiem, gdzie jest dziewiątka. Obie są w Caelid. Więc wyruszymy sobie do Caelid może stąd. Z Fortu Faroth.